Siema. Są mądre pytania ogólnie w życiu i są takie głupie pytania. I ja uważam, że i na jedne, i na drugie należy odpowiedzieć, ponieważ nie wiadomo za bardzo, które są które. No i dzisiaj jedno z tych pytań padnie. I brzmi ono, czy w momencie ogłoszenia promocji, znaczy zakończenia promocji na Rio, cokolwiek wydarzy się z Antwerpem i Sztokholmem? Na początku wiadomo, Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek i bardzo śmiesznie liczy ceny patchów. I nie powiem jeszcze czego. <laughs> Hehe, klucze. Nie no, kurwica, klucze na tej stronie są tak w złoty sposób wycenione. Ja nie wiem, wiecie, że ten klucz kosztuje 70 zł, a na Skins Monkey jest za 150? To nie znaczy, że macie go kupować, broń Boże. <laughs> Lepiej wpłacić. TF, TF. No, także tak to działa. Z kodem ZON 35% do wpłaty. Tak jest. Chociaż po cichu wam powiem, że lepiej skinami jednak wpłacać teraz. Tak, ale jak kto woli. Chcecie skorzystać, to skorzystacie, nie chcecie, to nie skorzystacie. Zresztą. Odpowiedź na pytanie jest następująca. Ale to nie jest odpowiedź, tylko to jest moja opinia. Moja opinia brzmi w ten sposób. Cofnijmy się lekko w momencie, kiedy wchodziła promocja na Paryż. I wtedy była połowa community, która mówiła w ten sposób, że jeżeli wejdzie promocja na Paryż, to Sztokholm buchnie jeszcze bardziej niż buchnął. Ja powiem wprost, ja byłem podzielony. Ja nie miałem swojej opinii. Według mnie to było nielogiczne, żeby się tak wydarzyło, ale jakby, bo problem polega na tym, że im więcej ludzi wierzy w taki scenariusz, tym bardziej on jest prawdopodobny, nie? Jeżeli 70% ludzi mówi, że Sztokholm buchnie, no to po prostu najzwyczajniej w świecie oni będą sprzedawali ten Sztokholm i on rzeczywiście buchnie, nie? No ale jakby sytuacja wydarzyła się w taki sposób, że wprowadzenie samej w sobie promocji na Paryż nie zmieniło totalnie nic, bo każdy, kto miał sprzedać Sztokholm, sprzedał go wcześniej, nie? I osobiście uważam, że dokładnie tak samo jest w tym przypadku. Każdy wie, że promocja na Paryż się kiedyś zakończy, więc dlaczego to by miało mieć jakiekolwiek przełożenie na cokolwiek? Dlaczego ta kwestia, że no to będzie dzisiaj, akurat masz, o nie, wyprzedajmy Sztokholm cały i tak dalej. Nie rozumiem tak jakby związku przyczynowo-skutkowego. Tym bardziej ja tak jakby już to zapostulowałem, ale dalej tak uważam, że Zależność Sztokholm, Antwerp, Paryż jest tylko wtedy duża, kiedy są to eventy konkurencyjne. Dla mnie Paryż w momencie, kiedy promocja ciągnie się w takich okresach po prostu ciągnie się w takich okresach przez taki okres, tak jakby, czyli nie dość, że są to wakacje, to jeszcze jest to dosyć długi czas, najzwyczajniej w świecie traci swoją konkurencyjność względem Sztokholmu i Antwerpu, które są dosyć mocno zeksploatowane, nie? W momencie, kiedy mamy dostępnych około 60% naklejek z nie, no chyba 65-70% naklejek z Antwerpu i około 50% naklejek ze Sztokholmu jeszcze, które nie zostały wyklejone. Mówię w przybliżeniu, jak widziałem te statystyki. Ciężko jest się do nich odnieść, bo są bardzo różne, ale plus minus tak one wyglądają. Mówię w wielkim przybliżeniu. To jednak mimo wszystko trzeba powiedzieć, że wyeksploatowany event z ograniczoną pulą jest dużo bardziej atrakcyjny dla ludzi, niżeli niewyeksploatowany w sumie w żadnym stopniu event, który tak naprawdę ma naklejenia duże, ale niewybitnie ogromne, chociaż w sumie wydaje mi się, że przez czas będzie się to zmieniało raczej na korzyść Paryża, jeżeli chodzi o... Znaczy nie mówię w porównaniu do Sztokholmu i Antwerpu, ale po prostu ilość naklejeń nie będzie wcale malała, tak powiem. Najzwyczajniej w świecie, jak się te supply'e do siebie porówna i możliwości wejścia w to lub w tamto, nie, to każdy dojdzie do wniosku, który jest dosyć prosty i on jest taki dosyć sztywny, że z dzisiejszego punktu widzenia Sztokholm i Antwerp stają się dużo bardziej takie, powiem w ten sposób. Wyobraźcie sobie, że macie 100 tysięcy złotych, nie? I pomyślcie, że robicie lekko zawyżony buy order na mouse za 100 tysięcy. Dajmy na to z 10 kont po 10 tysięcy na konto. Uwierzcie mi lub nie, ale taki buy order będzie w stanie przetrzymać, mówię lekko zawyżony, nie, że tam plus 20% ceny czy coś takiego, ale na przykład plus 8% ceny. Uwierzcie mi, taki buy order najpierw będzie musiał mocno zostać pognieciony, nie? Najpierw zostanie to bardzo mocno zabizowane przez ludzi i pewnie zbierzecie dosyć duży supply, a dopiero potem on wywoła jakąś reakcję. Wpompowanie 100 tysięcy złotych w taki item tak naprawdę Po bardzo długim czasie, czyli na przykład po 5 godzinach, będzie w stanie przynieść efekt. Jeżeli zrobicie coś dokładnie takiego samego na jakiejkolwiek naklejce z Sztokholmu, jeżeli to tylko nie będzie Navi, bo jest dosyć liquidy, czy nie będzie to taka naklejka jak na przykład, no, ciężko mi rzucić jakąś. Jeżeli to nie będzie naklejka jakaś na górce, tak w sumie było chyba najlepiej to powiedzieć, to po prostu będzie to coś na zasadzie przez godzinę będziesz miał ten buy order i ktoś zrobi nad tobą jeden. I praktycznie nic z tego nie kupisz. Tym się różni to. Za to w momencie, kiedy przyjdziesz i zrobisz dokładnie. I tutaj, co jest ciekawe, mógłbyś nawet 20-25% wrzucić, poważnie. Jakbyś miał 100 tysięcy i byś zrobił 25% overprice'u na autografy z Antwerpu, to mnie się wydaje, że kupiłbyś jakąś totalnie abstrakcyjnie małą ilość. Na przykład jakbyś tak zrobił na JT, to nawet się obawiam, że mógłbyś nie kupić tych naklejek. Albo kupić na przykład 7, czy coś takiego. Bo najzwyczajniej w świecie jest gigantyczna przepaść w tym, ile tych naklejek jest. Spróbuj coś takiego zrobić na takiej naklejce jak IM, jak na przykład, nie wiem, ROPS, VSM, czy bodaj, dajmy Score lub Nico z Paryża. No to jeżeli tam coś takiego zrobisz, to prędzej stracisz pieniądze, niżeli wywołasz jakąkolwiek reakcję. W sytuacji Sztokholmu i Antwerpu najzwyczajniej w świecie ty podbijesz cenę. Czy trwale, czy nie trwale, to już jest kwestia psychologii, to jest kwestia odbioru, tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie pieniądze mają różny parytet. To jest zupełnie co innego, ale każdy rozumie jakby to, że Paryż konkurencyjność jaką taką po prostu wytraca, no. Z każdym dniem trwania promocji, z każdym momentem, kiedy na świat trafia kolejna setka naklejek MOUZ, kolejna setka naklejek Furii, Holo, w momencie, kiedy kolejna osoba decyduje się wyprzedać je na jakichś górkach po to, żeby reinwestować te pieniądze, no to jednak trzeba przyznać, że nie, najzwyczajniej w świecie to nie jest coś takiego, co wywołuje wielkie zaufanie do Paryża. Jednak trzeba przyznać, że popyt na Paryż w porównaniu do popytu, jaki był na Antwerp, nie jest to kosmiczna różnica, ale jest to różnica. W sensie, jakby się porównywało, jak bardzo liquidy jest Paryż, to jest w chuj liquidy. Po prostu. Jest ogromnie liquidy w porównaniu do Antwerp wtedy. Nie wiem, czy no ja pamiętam, że na tamte czasy dosłownie zrobienie na górce jakiegoś itemu, w sensie na górce, no nie na górce, ale na tych wyższych progach, jakbyś zrobił sobie buy order jakiś, na jakiś item, na przykład 100, To była taka opcja, że tobie się to nie kupi. Dzisiaj na Paryżu nie ma takiej opcji. Każdego itemu, jeżeli zrobisz najwyższy buy order, kupisz, ile będziesz chciał. Więc powiem w ten sposób, że jest tu dosyć dostrzegalna różnica. I to jest różnica, jakby to powiedzieć, dla popierdoleńców, którzy nie boją się ryzyka i rozumieją system działania Steama. Jeżeli rozumiesz system działania Steama, to Paryż już w tym momencie, jeżeli miałeś 10 tysięcy, zrobił, że masz 100 albo 200. Ja za późno się nad tym obudziłem i za mało ryzykowałem. Po prostu, jak jakby w skrócie mówiąc, byłem zjebany z tym, bo no, zresztą jak ktoś śledzi, to wie, że najpierw miały tam iść pieniądze z Skins Monkey, ale potem ja do nich napisałem: nie no chłopaki, kurwa, nie wygłupiajmy się, i to był błąd, po prostu. Jakby Skins Monkey powiedziało: dobra, kurwa, robisz to, no to wziąłbym i bym to robił, nie? Ale najzwyczajniej w świecie nie chciałem wchodzić swoimi pieniędzmi, bo chciałem zagrać pod swój plan, który też był dobry, tylko minimalizował ryzyko, nie? No, to tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem jakoś tam. Znaczy to taka dłuższa odpowiedź, ale no, mam nadzieję, że zrozumiała. Ok, ok.